Panie i panowie, witam, nazywam się Lord Ciaho, a oto pierwsze starcie z Beatbuddy, Tale of the Guardians. Jest to gra niemieckiego dewelopera indie, studia Trix, mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem, a jest to bardzo interesujące połączenie gry przygodowej, gry zręcznościowej i gry rytmicznej. Całość gry opiera się na silniku Unity. Przyjrzyjmy się opcjom. Całość menu bardzo dobrze można kontrolować za pomocą myszy i klawiatury. Służę się ku temu celowi może klawiaturą. Proszę bardzo. Controls. Tutaj mamy do wyboru sterowanie w grze za pomocą gamepada, myszki bądź klawiatury. Wszystkie z tych funkcji spisują się doskonale. Co mnie bardzo miło zaskoczyło, możemy przypisać sobie wszystkie przyciski. Czy to chodzi o kontroler, czy to chodzi o funkcjonalność myszy, czy też funkcjonalność klawiatury. Bardzo dobre, genialne. Grafika. Jest to gra 2D, zatem nie należy się tutaj spodziewać niesamowitych kokosów. Możemy pobawić się rozdzielczością, włączyć lub wyłączyć pełny ekran, włączyć lub wyłączyć anti-aliasing, pobawić się jakością efektów oraz włączyć lub wyłączyć Alienware Light Effects. Szczerze, nie wiem dokładnie, co to znaczy, <laughs> nie jest to wyjaśnione. Mam odhaczone, bo z tym gra ładnie wygląda. I tyle. Język. Gra nie obsługuje języka polskiego, obsługuje tylko podstawowe języki europejskie. Tyle w tym kontekście. Trudno oczekiwać, aby wszystkie stworzone gry obsługiwały język polski, prawda? Mnie to absolutnie nie przeszkadza. Audio. Tutaj troszkę się zaskoczyłem tym, że jest tylko jeden suwaczek do dźwięku ogólnego. No cóż, przydałoby się więcej. Niemniej jednak, jako że właściwie gra opiera się na rytmie, gra opiera się na muzyce, a wszystkie efekty dźwiękowe, cała muzyka jest genialnie zoptymalizowana, właściwie znormalizowana. Nie będę się tego w zasadzie czepiał, nie przeszkadza to w rozgrywce w żadnym stopniu. Dobrze. Gra oferuje tryb story, ma tutaj tak zwane ekstrasy oraz odsyła nas do strony, na której możemy zakupić soundtrack. A soundtrack z góry bardzo, bardzo polecam. Jest to genialna muzyka. Do naszej dyspozycji oddane zostanie 6 kawałków, genialnie skomponowanych z myślą tylko i wyłącznie o tej grze. Extras. Jest to tak zwana, tak powiedziałbym, taka historyjka obrazkowa, coś ala komiks ze zdjęciami właściwie. Odkrywamy go na drodze progresu w grze i bardzo zachęcam do zbierania wszystkich kryształków, które umożliwiają właśnie odkrycie tej historyjki. Jest ona bardzo zabawna, momentami nawet wzruszająca, a opowiada o tym, o losach studia Freaks i gry Beatbuddy. Proszę bardzo. <laughs> Jeden włączyłem niechcący. <laughs> Do was należy odkrycie tego. Ja nie będę wszystkiego zdradzał. Tak, tam był pan w różowym czepku w wannie. <laughs> Odważny człowiek. Bardzo odważny człowiek. Dobrze. O nie, nie tutaj. Chciałem zaprezentować wam jeden z etapów. Może ten. Czemu nie? Wygląda dobrze. Oto jesteśmy w świecie symfonii. Tak nazywa się ten podwodny, przepięknie, ręcznie malowany świat 2D. Wcielamy się w rolę mistycznego stworka Beatbuddy. Zostajemy wybudzeni z mistycznego snu celem ocalenia całej tej krainy i wszystkich istot zamieszkujących tą krainę przed nadchodzącym złem i przed jakimś niezbyt unormowanym psychicznie księciem <laughs> tej krainy. Tak, swoją postać w tej chwili kontroluję za pomocą myszy. Klikając i przytrzymując lewy klawisz sprawiam, iż tutaj nasz Beatbuddy sobie spokojnie, powoli płynie do przodu. Mogę również klikać celem bardziej precyzyjnej kontroli. Przytrzymując prawy klawisz myszy sprawiamy, że nasza postać dużo, dużo szybciej się porusza. Tudzież możemy klikać prawy przycisk myszy w celu takich właśnie tutaj skoków. Tak jest. A jest to bardzo, bardzo przydatne, ponieważ wiele czynności, które wykonujemy w tej grze, powiązane jest z rytmem, z bitem, tak? Proszę bardzo. To jest jedna z naszych postaci fabularnych, Clef, który wnosi bardzo dużo humoru do tej gry. Graficznie, jak możecie zauważyć, gra wygląda wręcz bajecznie. Jest niesamowicie kolorowa, jest czarująca, cały świat gry jest czarujący. Przepiękny. Animacje są doskonałe. Już nawet zatrzymam się może na chwilkę, zobaczycie, w jakich rytmach porusza się <laughs> nasz bohater. Proszę bardzo, <laughs> nawet to jest zabawne. Proszę. W tej grze nie ma czasu na postój jednak. Posłuchajcie tych rytmów. Dobra? Bardzo rytmiczna gra. Zdecydowanie. Niezły beat. Jak dokonujemy progresu w tej grze? Co my tutaj właściwie robimy, tak? Na czym my się skupiamy?
Przyjdzie nam tutaj zmierzyć się z wieloma, z wieloma puzzlami i łamigłówkami środowiskowymi. Wiele z nich łączy elementy zręcznościowe i elementy logiczne. Na przykład w tym przypadku musimy wykorzystać ten tutaj kwiatek, aby uderzyć w jedną z tych platform, czy też to jest zwierciadło, jakby to nazwać, które wybije nas, uderzając tutaj w tą oto ścianę, co umożliwi nam dalszy progres. Proszę bardzo. Trzeba po prostu wyczuć moment i kliknąć gdzie trzeba. Gra nie oferuje nam standardowego typu zapisu gry, tak? Nie ma tutaj save game'a na życzenie. Mamy jednakże bardzo częste checkpointy. Przed każdym trudniejszym elementem gry spotkamy się z takimi właśnie świecącymi pałeczkami. Za każdym razem, kiedy się zbliżymy do takiego checkpointa, gra zostanie zapisana. Jak widzicie, co ja robię teraz, ja tę grę zapisuję już chyba po raz 60 w tej chwili, tak? Na naszej drodze zbieramy wspomniane wcześniej kryształki. Mamy tu nasze kreaturki. Wszystko działa w rytm. Wszystko działa w rytm. Klawisze, przepraszam bardzo, kamienie, które rozbiłem przed chwilką, umożliwiają odnowienie energii życiowej. Pasek energii życiowej znajdziemy w górnym lewym rogu ekranu, zaraz obok licznika kryształków znalezionych. A oczywiście życie tracimy na drodze nieudanej interakcji z obiektami, proszę bardzo, tak jak teraz, tak? Jak zauważyliście, kiedy zostaniemy czymś trafieni, ekran przygasa, muzyka przycicha. Jest to znak ostrzegawczy, miej się na baczności. Całe szczęście do naszej dyspozycji są oddane te kamyczki, które są rozsiane całkiem obficie po tych wszystkich planszach. Nie można narzekać na mnogość wspomagaczy. Proszę bardzo. Takich puzli środowiskowych jest w tej grze naprawdę bardzo, bardzo dużo. To jest właściwie jej istota. To i rytm. Tak, wykonywanie wszystkiego w rytm. W rytm tego wspaniałego bitu tej muzyki. O, to poszło źle. A to poszło już dobrze. Kryształki, zbierz je wszystkie. Muszę mieć. Muzyka w grze została stworzona przez unikalnych wykonawców właśnie dla celu tej gry. Tak? Nie znajdziecie jej nigdzie indziej. Jest bardzo, bardzo oryginalna, niepowtarzalna. Do naszej dyspozycji zostało oddanych 6 ścieżek dźwiękowych. A właściwie gra ma 6 rozdziałów, z tego co mi się udało dowiedzieć, które to są podzielone na poszczególne misje. O, szybko, szybko, zdążyłem. Tak. Raz po raz przyjdzie nam znaleźć odpowiedniego klucza. Takich oto drzwi, te wrota się otworzą. Jest to zamek bąbelkowy, najnowszy szyk technologiczny. Proszę bardzo.
I rytm, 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 mówię rytm, a ja robię wszystko nie w rytm. Trzeba trochę życia mi tutaj zabrali, ale kamyczki z punktami życia, jest ich tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Raz po raz spotkamy dosyć komiczne postaci, które nam zaprezentują pewne <laughs> dziwne sytuacje. <laughs> Mają całkiem, całkiem fajne komiczne teksty. A tutaj mamy takie plujki. Gra nam oferuje bardzo, bardzo dużo elementów, z którymi możemy wchodzić w interakcję. W czerwoną plujkę wchodzimy, a to plujkami nazywam, to właśnie taki, że zasysacz i plujka, tak. W czerwoną wchodzimy, zielona nas wypluwa gdzieś, gdziekolwiek się znajduje. Jest to kolejny element logiczny tego. Proszę bardzo. Ple. <laughs> Bardzo fajne dźwięki. Wszystkie efekty dźwiękowe w tej grze są naprawdę doskonale skomponowane. Nie mam się tutaj do czego przyczepić. O, jak miło. Jesteśmy wyrzuceni do kolejnej komnaty z łamigłówką. Z puzzlem środowiskowym. Dobrze, zajmijmy się nim zatem. Mamy tutaj takie zwierciadło odpowiednie. Że możemy nakierować. Jak widzicie, gra mówi nam dokładnie, gdzie kierujemy, jak to kierujemy. Nie jest to nic ciężkiego tak w zasadzie. Wymaga od nas jedynie delikatnego ruszenia głową. Ale tutaj nie pomyślałem. Właściwie tak, muszę nakierować drugie zwierciadło na to powyższe zwierciadło. O, tak. Teraz będzie dobrze. Proszę bardzo. I o to chodzi. Ewakuacja. Konstrukcja leveli. Tak, oczywiście, jest liniowa. Jest to w końcu gra zręcznościowo-przygodowa, tak? Konstrukcja leveli jest liniowa. Mimo tego mamy tutaj strefy, które pozwalają na eksplorację i zdobycie kilku ukrytych kryształków. Jest to także miłe. Można sobie tutaj troszkę pogrzebać, poznajdować jakieś ukryte zakątki. Bardzo, bardzo dobre, bardzo miłe. Cieszy mnie to niezmiernie. Gdzie ja teraz idę? Ja tutaj teraz muszę iść. O, nein. No, <laughs> nie jest to takie proste. Nie. Całe szczęście są punkty życia. Bijmy się. Ach, ten beat, ach, ten rytm. Bardzo interesujący koncept. Niesamowicie. Jedyne, do czego mógłbym się tak delikatnie właściwie przyczepić, ale niezbyt drastycznie, To kamera. Kamera zdaje się czasem nie podążać za naszymi poczynaniami. Tak? Zwłaszcza jak przemieszczamy się dosyć szybko. Czasem zdarzają się jakieś delikatne potknięcia tego typu, że nasza postać niemalże wychodzi poza ekran, a kamera nie jest w stanie za nami podążyć. Nie jest to jednak nic rażącego. Naprawdę nie wpływa to w frajdę z mojej rozgrywki. A frajdy z rozgrywki to ja mam tutaj całą masę, naprawdę całą, calutką masę. W grę został włożony gigantyczny wysiłek. Bardzo wiele, bardzo dużo pasji. O, źle tutaj to rozplanowałem. Bardzo dużo pasji, bardzo dużo czasu. To słychać, to słychać, to widać, to czuć na każdym kroku. Mało tego, w miarę postępu w danym etapie gry, tak, jesteśmy nagradzani jakby wzbogacaniem ścieżki dźwiękowej, tak? Posłuchajcie na przykład teraz. Tak? Ścieżka dźwiękowa została wzbogacona. Także im dalej brniemy, tym przyjemniejsza muzyka się staje. I to jest naprawdę piękne. Nie znam drugiego takiego tytułu. Gwarantuję wam to. Nie znam, po prostu grałem w setki, w setki gier do tej pory. Nie jestem już taki młody w końcu. Ale nie znam drugiego takiego tytułu. To jest naprawdę świetna produkcja i bardzo ją polecam. Gra do kupienia na Steam i na Humble Bundle. Naprawdę za śmieszną sumę. Polecam, abyście ją kupili. Koniecznie musicie mieć ją w swojej kolekcji. Jest naprawdę warta każdej waszej minuty. Każdej sekundy waszego czasu. Została stworzona z dbałością o najmniejsze detale, z pasją, z miłością do gier, z szacunkiem dla graczy. Przede wszystkim z szacunkiem dla graczy. Nie bądźcie dziwni. Kupcie. Kupcie i zagrajcie. Ja nie spocznę, dopóki tej gry nie przejdę. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.